Dzień dobry, witam serdecznie w programie. Paweł Augustyn, burmistrz gminy Ryglice, jest dzisiaj moim oraz Państwa gościem i z burmistrzem też witam się serdecznie. Dzień dobry.
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
Panie burmistrzu, został oficjalnie otwarty most w Zalasowej. Jak zmieniła się dzięki temu komunikacja?
Komunikacja się bardzo zmieniła, zwiększyła się nośność drogi, przepustowość drogi. Jest to inwestycja powiatowa, którą powiat realizował razem z gminą Ryglice. Jest to druga duża inwestycja na drodze Tarnów-Dzwonowa, Lubcza, ponieważ w Lesie Maziarnia przebudowaliśmy na początku tej kadencji również drogę, również nowy most i zlikwidowaliśmy usuwisko.
Czy mieszkańcy długo czekali na tę inwestycję? Co dokładnie się zmieniło?
Mieszkańcy na tę inwestycję czekali, myślę, że dwie kadencje praktycznie, bo jeszcze jak byłem radnym powiatowym, to obie te inwestycje były zgłoszone do realizacji, natomiast na jedną inwestycję udało się otrzymać wcześniej środki finansowe. Ona była zrealizowana 3 lata temu. Druga inwestycja została zrealizowana w tym roku i tak jak mówię, to już jest przepustowość bardzo dobra.
Proszę jeszcze przypomnieć, jakie środki zostały zagospodarowane na realizację zadania.
Na realizację ostatniego zadania w Zalasowej, czyli budowę mostu wraz z częścią chodnika, zostało wydatkowane ponad 3 miliony złotych.
Czy gmina pozyskała jakieś środki?
To była inwestycja powiatowa. My współpracowaliśmy z powiatem na łączeniach dróg w naszych granicach, tam gdzie powiat ingerował w mienie gminne, to tam współpracowaliśmy z powiatem.
Mhm. A jakie inwestycje drogowe są obecnie realizowane?
Te inwestycje, których nie udało się zrealizować w tamtej kadencji, czyli to są inwestycje jeszcze z Nowego Ładu, kilkanaście dróg, ale mamy już kolejne drogi na ulicy Piastowskiej w Ryglicach położona została nakładka asfaltowa z Funduszu Dróg Samorządowych, również droga z Funduszu Dróg Rolnych, która będzie położona w miejscowości Lubcza, kolejna droga z Funduszu Dróg Samorządowych w Kowalowej jest w tej chwili w trakcie rozstrzygnięcia przetargu, także oprócz tych dróg z tamtej kadencji już 3 drogi kolejne wchodzą nam do realizacji, z czego się bardzo cieszę, bo mieszkańcy naprawdę potrzebują tych dróg i jeżeli, jak się spotykam na zebraniach z mieszkańcami, to drogi są jakby priorytetem w naszej gminie.
Czyli ile łącznie powstanie tych nakładek asfaltowych?
Trudno powiedzieć, bo za całą kadencję powstało ich ponad 100. Natomiast w tej chwili powstanie blisko 30 i one będą realizowane do końca września.
Kolejny gorący temat to nabór wniosków o najem lokali mieszkalnych w Ryglicach. Do kogo jest skierowana oferta? Czy nadal mieszkańcy mogą aplikować?
Tak, tych wniosków już jest, miejsc na wnioski jest bardzo mało, bo bodajże 5, natomiast Blok mieszkalny cały czas jest na etapie realizacji, przesuwa się w czasie z różnych względów, natomiast chociażby ze zmiany władzy w kraju, tak? Natomiast w miesiącu czerwcu jest już planowane rozstrzygnięcie przetargu i realizacja pierwszego etapu bloku mieszkalnego. Oczywiście cały czas jeszcze można się starać o te mieszkania. Jak chcę przypomnieć, te mieszkania są jakby tylko z wpłatą własną 10% do wartości mieszkania możemy zamieszkać i ta wpłata własna, jeżeli postawimy sobie na przykład dom, to tą wpłatę własną 10% wartości mieszkania zwracamy i jeszcze dodajemy 2% jak takiej premii tej rodzinie i oczywiście ktoś inny to mieszkanie później może wynająć. Także to są mieszkania na wynajem i są to mieszkania o bardzo niskim czynszu, ponieważ czynsz za ubiegły rok wzrósł zaledwie złoty 20, czyli jest to czynsz, który jest wyliczany przez wojewodę, tak? I on nie rośnie tak drastycznie jak w TBS-ach, gdzie w pewnym momencie z 1000 złotych wzrósł na 3000. U nas takiej sytuacji nie będzie.
Czyli są to mieszkania, które powstają w ramach tak zwanych SIM-ów.
W ramach SIM-ów, tak, to są wspólnoty mieszkaniowe samorządowe i te mieszkania, jeszcze raz przypomnę, są w 100% wykończone. Czyli nie jest to stan deweloperski, natomiast są tam położone płytki w kuchniach, w łazienkach, są zamontowane kabiny, białe montaże. Wystarczy, żeby rodzina, że tak powiem, wyposażyła w meble, w jakieś swoje i może spokojnie zamieszkać od następnego dnia.
A jak z metrażem? Jak to wygląda bardziej szczegółowo?
Metraż od 28 m2 to są takie jednopokojowe mieszkanka, do 76 metrów kwadratowych duże mieszkania, także że można wybierać. W tej chwili już jest mniejszy wybór, ale jeszcze jest.
Kolejne plany gminy dotyczą powstania przedszkola w Zalasowej. Na jakim etapie jest ta inwestycja?
W tej chwili poszukujemy działki na budowę przedszkola. Jest kilka rozwiązań, ponieważ działkę, o której myślimy, o którą chcemy zakupić, tak? Jest to działka w samym centrum, natomiast mamy trochę przeszkody, ponieważ podczas wyceny okazało się, że tam są różnego rodzaju uwarunkowania, studnie, są sieci kanalizacyjne, wodociągowe, elektryczne, gazowa sieć, która biegnie aż do Lubczy przez Zalasową. To są dodatkowe koszty, tak? Ale również rozważamy dostosowanie Pałacu pod Dębami pod właśnie przedszkole lub żłobek na czas budowy nowego przedszkola, bo ono w planie jest, tak? Te środki mają być na budowę nowych przedszkoli i żłobków dalej. Szkoła w Zalasowej jest największą szkołą, są największe potrzeby i na pewno któreś z tych rozwiązań w tej kadencji będziemy wdrażać, ale wczoraj zostałem zaprzysiężony, tak? Przedstawiłem też tę koncepcję na sesji, a myślę, że z nowymi radnymi będziemy wybierać najlepsze rozwiązania.
I też szczególnie rodzice z dziećmi wyczekują na to zadanie.
Tak, tam mamy właśnie w Pałacu pod Dębami jeden oddział przedszkolny, bardzo ciasno tam jest, no chcemy po prostu te warunki naprawdę poprawić naszym dzieciom.
Będzie także przebudowa PSZOK-u. Czy ruszyły już prace?
Mamy projekt przygotowany, są to środki finansowe z Tarnowskiego ZIT-u, gdzie jesteśmy zrzeszeni z miastem Tarnowem i pozostałe 16 gmin powiatu tarnowskiego. Tam będziemy inwestować około 1 200 000, będziemy budować jeszcze jedną taką wiatę na sprzęt, tego sprzętu jest coraz więcej. Jak również będziemy zakupować dodatkowo nowy sprzęt. Myślimy tutaj o ciągniku rolniczym do transportu gabarytów od mieszkańców, którzy są objęci pomocą społeczną, bo pozostali mieszkańcy mają dni, kiedy odbieramy odpady, muszą je dowieźć, ale mieszkańcy samotni objęci pomocą społeczną, od tych mieszkańców my odbieramy właśnie gabaryty, tak żeby im ułatwić po prostu pozbycie się tych rzeczy niepotrzebnych z domu.
Czyli na jakim etapie jest to zadanie?
Na etapie projektowania i na jesień będziemy przystępować do realizacji.
W Ryglicach powstanie centrum przesiadkowe Park and Ride. Co to będzie za miejsce? Kiedy pojawi się?
To będzie miejsce obok remizy OSP, tak? I my w tej chwili też mamy już przygotowany projekt. Tam będzie całe centrum przesiadkowe, bo przypomnę, że uruchomiliśmy wspólnie z kolejami małopolskimi dodatkowo 6 kursów poprzednie dni, 4 w soboty i niedzielę. Cieszy się to dużym zainteresowaniem, bo ponad 3000 podróżnych w miesiącu kwietniu skorzystało, czyli to jednak było, te linie były potrzebne. I oczywiście chcemy to centrum przesiadkowe przenieść z Ryglic obok remizy OSP. I ta inwestycja jest też już jakby na etapie projektowania i realizację rozpoczniemy w tym roku na jesień też z ZIT-u Tarnowskiego, bo tam są środki celowe przeznaczone na pewne działania, tak? I na Park and Ride właśnie są te środki, my wpisani jesteśmy akurat w ten projekt i będziemy go realizować.
A czy w ramach tego projektu powstaną dodatkowe miejsca parkingowe dla mieszkańców i też turystów?
Tak, miejsca parkingowe zabezpieczamy, powstało całe centrum w tym rejonie, powstało przedszkole, także w soboty, niedzielę przy przedszkolu będzie dodatkowo kilkadziesiąt miejsc pracy przy ośrodku zdrowia, przy remizie strażackiej, gdzie będzie można zaparkować, ale dodatkowo też robimy nowe parkingi.
A jaki będzie koszt tego zadania? Czy są już takie przykładowe szacunki?
Wstępnie około 1,5 miliona złotych.
A czy ruszyły już prace związane z powstaniem Centrum Usług Wspólnych?
Tak, prace, ale też dokumentacyjne. Jako gmina Ryglice w województwie małopolskim jesteśmy w 12 gminach, które zobowiązały się wstępnie zorganizować Centrum Usług Wspólnych, czyli poszerzyć pomoc społeczną naszym mieszkańcom, seniorom i mieszkańcom, tak? Otrzymaliśmy na ten cel już 3 200 000 złotych około i te środki finansowe będziemy wykorzystywać przez okres 3 do 5 lat na realizację różnych zadań. Dziś jeszcze nie możemy skonkretyzować, co będziemy robić, dlatego że w tej chwili opracowujemy koncepcję te 12 gmin, w jakich kierunkach i w jakich dziedzinach mamy rozwijać właśnie to Centrum Usług Wspólnych. Powstaje cały projekt. Wiemy, że środki już mamy przyznane, bo rozstrzygnięty został konkurs, ale stricte techniczne rozwiązania, one są w trakcie opracowywania. Do końca czerwca mają zakończyć się już te projektowe sprawy i później będzie ocena w Urzędzie Marszałkowskim. Jeszcze pewno wrócimy do tego tematu i planujemy w ogóle rozpoczęcie i powołanie już Centrum Usług Wspólnych w gminie Ryglice, w mieście Ryglice na wrzesień przyszłego roku.
Czyli gmina ma do rozdysponowania ponad 3 miliony złotych.
Tak, na usługi społeczne, na usługi socjalne, na usługi senioralne.
Jednostki OSP z gminy Ryglice otrzymały dofinansowanie. Na jaki cel zostanie przeznaczone?
To są środki celowe. Starosta Tarnowski przyznaje te środki finansowe co roku. Ostatnio była jednak przerwa, w ubiegłym roku tych środków nie było. My jako wójtowie staraliśmy się, zwracaliśmy się z pismami do pana starosty, żeby jednak te środki uruchomić, ponieważ udało się, te środki zostały przyznane, straże dostały od 3 do 10 tysięcy złotych, niektóre nawet troszkę więcej.
I udało się.
I te środki są przeznaczone jako środki celowe, czyli straż, jak zaplanuje sobie coś zakupić, ma troszkę środków własnych, dostaje z powiatu dofinansowanie, my jeszcze trochę pomagamy i możemy ten sprzęt, który jest niezbędny dla ratowania zdrowia i życia, żeby tym strażom oczywiście pomóc. I wszystkie jednostki młodzieżowe, które funkcjonują przy naszych jednostkach, w każdej jednostce jest młodzieżowa drużyna pożarnicza, też otrzymają po 5 tysięcy złotych dofinansowania.
A o jakie jeszcze środki zewnętrzne stara się gmina?
Gmina Ryglice stara się o każde środki zewnętrzne, jakie są dostępne z różnych projektów, z powiatu, z województwa, z krajowych środków, również unijnych. Nie chcę w tej chwili mówić o szczegółach, bo duży projekt realizujemy również, który dotyczy mienia sakralnego, mienia kościelnego, kultury, tradycji. Tak, to jest projekt na 1 200 000, gdzie cztery kościoły cztery parafie będą mogły z tych środków skorzystać. Będą robić remonty różnego rodzaju. My będziemy odnawiać kaplicę na cmentarzu komunalnym.
Czyli stricte takie prace konserwatorskie.
Konserwatorskie, tak, które tą tradycję, kultura, przede wszystkim mienie religijne, które no też mocno niszczeje, żeby ono dalej służyło naszym mieszkańcom. Po to te środki żeśmy zdobyli i staraliśmy się o nie. Oczywiście czekamy w tej chwili na środki finansowe jeszcze na drogi, które mają być, tak?
I oczywiście również jestem po rozmowie z nowo wybranym wiceprzewodniczącym Sejmiku Województwa Małopolskiego, panem Wojciechem Skruchem, bo chcemy na Górze Kokosz tą sztandarową inwestycję jakby zakończyć w tej kadencji, bo jesteśmy po pierwszym etapie budowy tężni solankowej. 12 będzie oficjalna próba tej tężni, już firma zakończyła pracę, będzie test. Natomiast w drugim etapie chcemy wybudować plac zabaw z parkingami, w trzecim etapie wieżę widokową i tu szukamy środków finansowych. Również będziemy starać się o środki nie tylko z ZIT-u Tarnowskiego, gdzie jesteśmy zrzeszeni jako gminy, ale zrzeszyliśmy się również z LGD-em, lokalną grupą działania. Grupa działania, w której były gminy poprzednio, w której była gmina Ryglice, połączyła się z gminą, z lokalną grupą działania ościenną, tak? I w tej chwili tam będziemy mieli do wykorzystania jako gmina Ryglice też kilka milionów złotych i też tam pracujemy nad tym, jak te środki wydać, na co je wydać, tak, żeby najlepiej służyły mieszkańcom, ale 50% tych środków będzie wydanych około na dofinansowania działalności gospodarczych, czyli osoby, które będą chciały rozpocząć działalność gospodarczą, będą mogły otrzymać około 150 tysięcy złotych i osoby, które będą chciały rozwijać i kontynuować działalność gospodarczą, ale rozwijać dodatkowe elementy, też będą mogły uzyskać około 150 tysięcy złotych. To jest bardzo ważne, bo w poprzednim rozdaniu powstało kilka firm, kilka podmiotów, które znakomicie funkcjonują, tak? Chociaż mieliśmy obawy, czy strzyżenie brody, tak? To się nazywa specyficznie ten zawód, czy jak przeznaczymy środki finansowe, czy ten zawód będzie się finansował. Okazuje się, że w Tuchowie osoba, która się tym zajmuje, ma zapisy tak na 3 miesiące do przodu.
Świetnie prosperuje.
Czyli widać, że te niszowe zawody, w które wstrzelają się młodzi ludzie, profesjonalnie przygotowani, tak, że one też dają możliwości rozwoju.
Czyli gmina też chce dać szansę młodym przedsiębiorcom.
Jak najbardziej tak. Dzisiaj jestem po rozmowie z mieszkańcem gminy Ryglice, który mieszkańcem Jonii, który w Ryglicach chce zainwestować no, kilka milionów złotych w budowę, nie będę zdradzał czego, bo to jest na razie tajemnica, ale jego oczywiście, ja nie chcę, nie chcę robić konkurencji. Ten pan szuka nieruchomości, jeżeli tą nieruchomość zdobędzie, tak, to ma przygotowane część środków finansowych, chce korzystać z innych projektów i to będzie kolejna inwestycja duża w gminie Ryglice.
Nic, tylko trzymać kciuki za mieszkańców.
Za mieszkańców, którzy są fantastycznymi ludźmi, którzy są bardzo pracowici i na koniec chcę im bardzo serdecznie podziękować za oddany głos na mnie, na radnych tej kadencji i deklaruję, że będziemy dalej mocno pracować nad tym, żeby nasza gmina dynamicznie się rozwijała.
Na tym dzisiaj zakończymy. Za rozmowę dziękuję.
Dziękuję bardzo.